Cześć!
Cześć. Ojej. A uśmiechnęła się do ciebie, widzisz? Zobacz.
Dziadusiu, pogłaszę ją?
Dziadek nie ma ostre ręce.
Zobacz, uśmiecha się, zobacz, uśmiecha się, widzisz?
Powiedz jej, cześć, to ja, twój braciszek.
Cześć, tak, będę się tobą opiekował.
A co ona ma dużego nosa białego?
Coś mam białego koło noska? O, oczko otwierała. Nie wiem, co tam może, ma gilę w nosie. Albo kozy.
Koza?
Znaczy, nie widziałeś kozy mej?
Ty, nie mów znowu tak w szpitalu, jak mamie powiem. Ty, nie widziałeś kozy mej?
No właśnie, powiedz tacie.
Nie widziałeś kozy mej?
Nie, nie widziałem. Ja nie mam kozy, ja mam gilę w nosie.
Mogilę.
Gile są na drzewie, nie w nosie, powiedz tak.
Tatusiu, w tej dziurze, w dziurze masz kozy?
Czemu?
W tej?
Nie, ja nie mam kóz, ja mam gile.
W tym są gile?
A w tym są kozy, tak? Ja mam gile. A co Maja ma?
No ja mam na razie czyściutko w nosie.
Same gile.
Same gile.
A to ma coś czekoladowego w nosku.
Ma coś czekoladowego w nosku?
Tak. Tam zrobiła minę.
No, taką minę zrobiła.
Pewnie się złości.
No.
A ty jej tak zrobisz.
No, tak trzeba bardziej delikatnie robić.